Siemano, witajcie, ja jestem Jaakubek, a w dzisiejszym odcinku zagramy wyścig kaskaderski w GTA. Zapraszam do oglądania. Dobra, tak jak mówiłem, będzie to dość fajne, ponieważ lubię tą mapę. Chyba nawet wczoraj na live'ie grałem tą mapkę. Więc sobie ruszamy teraz. A, nie udało mi się niestety ruszyć, wiecie, z takim boostem na początku. Ale straszliwie lubię te wyścigi kaskaderskie, o ile ktoś mnie nagle tutaj nie spycha, bo najbardziej nie lubię tego spychania właśnie w tych wyścigach. No ale teraz już chyba jest lepiej, bo wszyscy tutaj zostali już w tyle jak coś. I teraz jadą tylko tak jakby pojedyncze osoby. A nie, jeszcze nie. Jeszcze to jest troszeczkę spychania. Ale za chwilkę odjedziemy od nich. Mam drugie miejsce. Mam nadzieję, że uda mi się to utrzymać do końca wyścigu. Zależy, ile tutaj jest właśnie, można tak powiedzieć, okrążeń. I ktoś tutaj się próbuje we mnie walić. O, <gasps> nie, no i mnie zepchnął ktoś. No nie. Czemu? Dobra, jestem siódmy, nie jest tak źle. Ósmy już. To jeszcze to idzie odrobić. Idzie odrobić jeszcze te straty. Jak widzicie, tutaj mogę ich wyprzedzić w bardzo łatwy sposób, bo oni też się chyba wywalili. Dlatego jest mi tak prosto, no serio? Jak ja nie cierpię, jak się można wywalać na tych wyścigach. Ja wolę... Twojemu pojazdowi grozi eksplozja, no serio? Serio to jest taki wyścig? A ja nie chcę. A ja nie chcę, naprawdę nie chcę. Czas do eksplozji, no dobra. O, już nie grozi mi eksplozja, jest! Już myślałem, że niestety tutaj przegram to, ale dobra, jestem już ósmy jak na razie. Dobra, teraz mam tutaj trzech do wyprzedzenia. Może mi się za chwilkę uda, oni muszą tylko popełnić jakiś głupi błąd, albo ja po prostu będę jechał perfekcyjnie i mi się wydaje, że nie będzie tutaj większego problemu z wyprzedzeniem ich, bo jak widzicie, jestem już tuż, tuż za nimi, a teraz będziemy w tej rurze, więc tutaj jeszcze łatwiej będzie można się wywrócić. Albo ja się wrócę, albo oni. Tak jak mówiłem, jeden ziomek tutaj sobie nie poradził i ja go wyprzedziłem. A ja akurat umiem dobrze jechać właśnie w tych takich tutaj kręciołkach. I zobaczcie, jestem aktualnie piąty, więc moja pozycja nie jest aktualnie najgorsza i z tego się bardzo cieszę. Ale jest też taka opcja, że to będzie kilka okrążeń. Jak to będzie kilka okrążeń, to jeszcze mogę być nawet ostatni. Dobra, jestem czwarty. Udało mi się zdobyć tą pozycję mniej więcej jaką miałem tam na początku tego wyścigu. No powiem wam, że o ile tu jest kilka okrążeń, to jeszcze mogę być drugi. Mogę być drugi. Pierwszy to już raczej nie, bo ten ziomek na pierwszym miejscu mega, mega daleko odjechał. Teraz zobaczymy, ile jeszcze okrążeń. O, to jest dopiero już, nie dopiero, tylko już drugie okrążenie. Tylko jest taka sytuacja, że ja też mogę tutaj wybuchnąć. Bo jeżeli te dwie osoby za mną wybuchną, to zaraz będzie kolej na mnie, więc ja muszę jeszcze przynajmniej jedną pozycję do przodu podejść. Tego ziomka muszę tutaj wyprzedzić, bo za mną na razie nikt nie jedzie, ale oni się tam już będą zaraz kosili. Ej, jestem trzeci, byłem czwarty.
Więc jest na razie jak najbardziej okej. Teraz będą te wyskoki. Widzę, ktoś mi tutaj siedzi na ogonie. Za chwilkę będzie już mnie tutaj wyprzedzał. Ale ja mu się nie dam i spróbuję jak najbardziej tutaj, wiecie. Dobra, walnąłem się. Żyję, żyję. Już myślałem, że przegram to, ale jestem trzeci i za chwilkę być może będę drugi, jak mi się poszczęści tutaj. Jakby nie patrzeć, jestem tuż, tuż za tym ziomkiem i chyba jak wejdę w tu jego tutaj smugę za nim, no to będę drugi. Ale tutaj trzeba już naprawdę uważać, bo jak popełnię jakiś błąd, to nawet mogę stracić mega, mega moją pozycję. I patrzcie na to, patrzcie, co teraz się dzieje. Cały czas tutaj walczę, walczę z nim bardzo intensywnie. On ma jakiegoś sprite'a na plecach tutaj, widzę. A wiecie, teraz w smudze będziemy jechali i tak. Teraz to jest ten moment. Dobra, jestem drugi, czyli odzyskałem totalnie moją pozycję, którą miałem na początku przez pewną chwilę. I teraz jak już się nigdzie nie wywalę, to wiecie, to możliwe, że skończę tutaj. Muszę się jeszcze troszeczkę postarać, trochę postarać się jeszcze muszę, bo zaraz to już jest meta. A jak będzie meta, to już ja niestety nie będę miał szans. Dobra, jest lepiej, jest lepiej, jest już lepiej. <gasps> I się troszeczkę wywaliłem. O nie, ziomku. Nie, dobra, skończyłem na trzeciej pozycji w tym wyścigu. Więc ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że taki króciutki odcineczek z jednej jazdy wam się podobał. Jeśli chcecie więcej, zostawcie łapeczkę w górę. Możecie też mnie tutaj zasubować. Dzięki, papa, no i cześć.